Dzień dobry, serdecznie Państwa witam na dzisiejszym szkoleniu. Nazywam się Ewa Szot, jestem radcą prawnym zatrudnionym między innymi w powiatowych urzędach pracy. Chciałbym Państwu przybliżyć problematykę związaną z dochodzeniem nienależnie pobranych świadczeń, jakie są wypłacane przez powiatowe urzędy pracy, według pytań, które zostały przygotowane przez organizatora szkolenia, ale jeżeli będziecie mieć Państwo własne pytania albo też chcielibyście zwrócić większą uwagę na niektóre zagadnienia z tym związane, to proszę zadawać pytania na czacie. W miarę możliwości postaram się na nie odpowiedzieć. Tutaj widzę, że Pani pojawiło się kolejne pytanie. Tak? Osoba fizyczna prowadząca działalność gospodarczą jako podmiot korzystający z doposażenia stanowiska pracy złożyła wniosek o umorzenie należności. Czy badając przesłanki do umorzenia z artykułu siedemdziesiąt sześć ustęp siedem rozpatrujemy jej przypadek jako podmiotu gospodarczego prowadzącego działalność, czy gospodarstwa domowego, czy też obie sytuacje? To jest dochodzenie należności mogłoby pozbawić osobę, która pobrała nienależne świadczenie lub otrzymała jednorazowo środki, o których mowa w artykule czterdzieści sześć, refundacja kosztów wyposażenia lub doposażenia stanowiska pracy, albo osobę pozostającą na jej utrzymaniu środków, niezbędnych środków do utrzymania. Więc osoba fizyczna prowadząca działalność gospodarczą. Tutaj, no, czy na pewno tak, jeżeli ta osoba, ona otrzymała, rozumiem, tak, ale tą, tą, to doposażenie i złożyła taki wniosek. Jeżeli prowadzi działalność gospodarczą, to również rozpatrujemy jej, jej, jej stan finansowy, kondycję finansową prowadzonej przez niej, przez nią firmy.